Cześć, to ja, Milo.
A ja Marcel.
Dzisiaj będziemy testowali lody Magnum.
No.
Teraz truskawka w białej czekoladzie.
Wygląda pycha.
Hmm, co zrobić z tym papierkiem? Nie, nie róbcie tego w domu, bo, bo później będziecie mieli ochrzan. Alkoholok.
No. Nie róbcie tego w domu. Tak, teraz ja, teraz ja. Hmm. Niam, niam, niam.
No ja daję sześć. A nie czekaj, bo ja spróbowałem tylko tego.
E.
No sześć.
Sześć, daj mi jeszcze to. Teraz drugi, drugi lód o smaku klasycznym. Ciekawe, czy będzie pyszny. <laughs> Ojej. Tom, tom, tom. Już nie. Już.
Włocne już. Daję pięć.
Jeszcze. Daj mi jeszcze polizać. No.
W, nie, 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 raczej nie. Nie sześć. Stop. Trzy. To jest gorzkie.
O, gorzkie, dzięki, że podpowiedziałeś.
Nie. Teraz tu o smaku creme brule. Nie wiem, czy znacie, co to jest za smak, ale my się teraz dowiemy. Chyba jakiś żółty. Hmm.
Szybciej jest, bo ja też chcę. Creme brule. Nie wiem nawet, co to znaczy. Daj mi w końcu.
To jest pyszne. Daję sześć. Nie czekajcie. To jest przepyszne. Już. Ile dasz? Ja sześć.
Pięć i dodatkowo jeden.
Czyli ja daję też sześć.
Sześć. Teraz czwarty lód o smaku migdałowym.
Tą, tą, tą. O cholera.
No możesz to szybciej.
Hmm.
Thank you very much. Ile dajesz?
Hmm. Po polsku to sześć. A,
Dobra, daję sześć. Albo pięć.
a po angielsku to six.
Teraz ostatni lód. Tiramisu! Tiramisu, tiramisu, tiramisu.
Przecież nie lubisz.
No.
No.
Um,
Szybciej, szybciej, szybciej.
mega, mega dobry. Nie. Obrzydliwe. Daję dwa. Mm-hmm. Mm. Daję dwa. Dwa, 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 dwa. A ty, Marcelku? No szybko! Ile dajesz?
Sześć.
Dobra, on daje sześć. Więc już, więc już z lodem pożegnamy.
Sześć.
Y, subskrybujcie i komentujcie.
Lajkujcie i komentujcie.
Oglądajcie Mazur Odkrywa i wszystkie nasze kanały. Y, wszystkie kanały, które, które, które wam się wyświetlą za chwilę.
Mazur Show, Mazur gotuje.
A my tymczasem się z wami żegnamy.
O właśnie tutaj i tutaj.
A my się z wami żegnamy, no bo, no bo nasza królewna czeka. O nie, nie, Złapała mnie. Transformersy jak to. Nie, dobra, nieważne.
Kujo. Czekajcie. Nie, nie zdążyłam powiedzieć ostatniego słowa.
Pa, pa! To.